Serwerów Minecraft są tysiące. Niektóre są naprawdę bardzo dobrze zrobione, a inne zbugowane, robione przez totalnych kidosów oraz najczęściej pay to win. Postanowiłem znaleźć takie serwery, które są na moim hostingu cloudly kropka g g. No bo zobaczcie, na naszym Discordzie d c kropka cloudly kropka g g jest kanał, na którym możecie reklamować swoje serwery. Postanowiłem, że wejdę na nie i sprawdzę, jak wyglądają. Taki spoiler, yy, będzie grubo. I wiele z nich będzie naprawdę zasługiwało na miano najgorszych. Ale żeby tego się przekonać, oglądajcie ten film do końca. Oraz zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał. A dodatkowo rozdam wam sto złotych do ładowania na moim serwerze craftcube kropka p l. Wystarczy napisać tylko swój nick w komentarzu. Tak jak widzicie, moi drodzy, jestem na Discordzie i tu jest ten niesamowity kanał reklamy serwerów, gdzie jest ich naprawdę bardzo dużo. No i wejdziemy sobie <laughs> na kilka z nich. Jednak przed tym postanowiłem, że zmienię swoje konto premium, żeby być trochę incognito. A przynajmniej taki miałem plan. Ponieważ przypomniało mi się, że premki mi się totalnie skończyły, nie mam totalnie już żadnych, więc zwyczajnie skopiowałem I P, a następnie dołączyłem na pierwszy serwer. I przyznam szczerze, że naprawdę mocno się przeraziłem. Moi drodzy, <laughs> witamy cię na naszym serwerze Axol M C. Okej. <laughs> Jeszcze jest coś źle napisane. Dobra, po prostu wbijam. No jednak mam bana. <laughs> No nie wierzę. Pierwszy serwer już mam bana? Nawet nigdy tutaj nie byłem. Tak, może ten odcinek wcale nie zapowiadał się jakoś niesamowicie, jednak dajcie mi jeszcze szansę. Bo uwierzcie mi, że naprawdę będzie w grubo. Dobra, mamy następny serwer Galaxy, Cloudly G G. Zapraszam Startbox V P. Dobra, moi drodzy, to może być ciekawe. Wow, nawet antybot jest, kto by się spodziewał. Proszę ponownie dołączyć na serwer. Wbijamy, widzowie, i już na nim jestem. Jest nawet admin, Boże, co tu się dzieje? E, no ten sidebar nie wygląda jakoś niesamowicie. <laughs> Są to straszne błędy. Boże, no jestem ciekawy. Ty, ziomek z moim yy, właściciel, chłopie. Ja nie jestem właścicielem, to nie ja, jakby co. Kliknij lewy przycisk myszy lub prawy przycisk myszy na N P C, aby... Okej, ale gdzie... A, tu jest N P C, dobra, wszystko jasne, to jest lobby, rozumiem. Survival plus działki, ale jeszcze chyba nie wystartował, bo jest bedrock. Nie mogę. Dobrze, dobrze się zapowiada. Dobra, moi drodzy, dołączyłem. Uuu, moi drodzy, jaki box P V P, ty. Nawet mapa jest, no całkiem spoko wygląda. Zobaczmy, moi drodzy. Czekaj, czy ja mogę wrócić na pewno? Działa. Dobra, stary, jestem fanem tego serwera. Dobra, włączmy flya, zobaczmy, czy jest anti-cheat. Stary? Nie, no nie wierzę po prostu. Nie mogę w to uwierzyć, naprawdę, są skrzynki, kij baseballowy, ja pierdzielę, ty, no to, to, to jest box P V P naprawdę. Ja szczerze nie spodziewałem się, że on będzie w ogóle tak wyglądał. Dobra, weźmy kita. Kita też mamy, są te achievementy trochę dziwne, ale okej. Jednak byłem bardzo ciekawy jednej rzeczy. Czy działa tutaj strona serwera? Ponieważ na cloudly kropka g g nie dość, że serwery są od siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, to jeszcze można założyć tam swój item shop, z którego możecie zarabiać. Dobra, zobaczmy, czy ta strona działa. Galaxy M C kropka p l, no nie działa niestety. Dobra, nic nie stracone, zobaczmy, co tutaj, moi drodzy, na tym boksie można robić. O nie, już ziomek za mnie. Dobra, killaurę włącz, proszę. Nie no, tu anti-cheat jest za dobry, stary. Tu naprawdę powiem szczerze, ten anti-cheat jest za dobry. O nie, on mnie bije. Ale on nie chce mnie bić, on chyba myśli, że serio jestem zenciak. Kurde, wiedziałem, że tak będzie. Nie no, zostaw mnie, daj mi coś, daj mi coś. O, dobra, uwaga. Kurde, chyba umrę. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Nie, nie złapie mnie, nie złapie mnie. Ogarniam to.
Nie! Co jest odpychana linia? No chyba se żartujecie. No chyba se żartujecie. Dobra, nie, no zginąłem przez to. Kto by się spodziewał? To naprawdę, moi drodzy, jest grubo, no, na tym serwerze. Mogę dostać rangę jakąś. Rynek nie działa, nie mam <laughs> permisji do niego. Nieważne, sklep też nie działa. Strefa bezpieczna działa. Ty dos- klucz gwiezdna! Ty dostaliśmy... Czekaj, co? Nie, proszę, powiedz, że... Wow, jak to jest zrobione w ogóle? Przez chwilę myślałem, że straciłem wszystkie swoje itemy. Jednak tak wcale nie było. Dobra, gwiezdna, otwórzmy. Otwórz z animacją, niech będzie. I dostaliśmy dwa klucze gwiezdne. Ej, super. Otwórz bez animacji. Otwórz bez animacji, dostaliśmy osiem złotych monet, za które mogę kupić cztery fajerwerki. No nie był to najbardziej e, opłacalny deal. Pamiętajcie, że to był pierwszy serwer, a ja naprawdę byłem ciekawy, co będzie dalej. Dobra, moi drodzy, to już nie są żarty. Siemka, chciałem zaprosić ciebie, właśnie ciebie, czyli mnie, no to logiczne, na mój serwerek survival. Oferujemy miłą społeczność, serwer Minecraft z antycheatem i paroma pluginami. Ciekawą rozgrywkę zarówno na sam serwerze, samym serwerze. To, to chyba to jakiś problem wystąpi. Moi drodzy, serwer działa, jest trzydzieści slotów, ale nie ma tutaj nikogo. Jest register, więc już całkiem nieźle. Okej, jesteś na serwerze, no i rzeczywiście, no jest to survival. Nie, nie okłamali nas w reklamie, z kilkoma pluginami, również z kilkoma. Jest anti-cheat, to prawda, jest Grim. Jednak nie, nie mam cheatów, żeby wam to pokazać, więc trochę szkoda. Musiałem zmienić wersję. No dobra, ale co na tym serwerze może się dziać? Są żółwie. Jak wszędzie chyba. Tu jest jakaś, jakaś, moi drodzy, baza, ale zostawmy ją. Tam jest coś z bedrocka. Zawsze mnie interesują takie rzeczy, muszę to sprawdzić. Jednak nie miałem zamiaru wcale tam się wspinać. Wyszedłem z serwera i włączyłem cheaty, żeby spróbować tam dolecieć. Czy mi się to uda? Nie wiem, ale ty możesz zostawić na przykład lajka i zasubskrybować kanał, żeby wiedzieć, kiedy będą następne filmy. Moi drodzy, włączyłem cheaty i spróbujemy stestować tutaj tego niesamowitego anty-cheata. Liczę na to, że... O nie, szkielet jeszcze. Dobra, leć. Nie mogę lecieć! Rzeczywiście nie mogę latać! O nie, jeszcze szkielet mnie zabije. Nie, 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 daj spokój. Nie no, to jest żart, ja na cheatach umieram od szkieleta, nie? No nic, trzeba się tam dostać tradycyjną metodą. Moi drodzy, już zaraz dowiemy się coś za tej tajemniczej platformie. Czy będzie to coś niesamowitego? Uwaga, zbliżam się. Nie no, kurwa, żart. To jest tylko platforma, nic tu nie ma. A przy okazji, jak już na nią wszedłem, przypomniałem sobie, że przecież w cheatach mam coś takiego jak freecam i mogłem tam zwyczajnie sobie po prostu podlecieć. No, nie przemyślałem trochę tego. Moi drodzy, następny serwer. No jestem naprawdę ciekawy, co tutaj się wydarzy. I jest to znowu zwykły serwer survival. No kurde, zaskoczcie mnie, halo! Ludzie, którzy robią serwer na Cloudy, co wy robicie? Tu nic nie ma na nich. Serwer Elita M C może być ciekawie. Podobno jest miła administracja, dobra zabawa i mili gracze. Wejdźmy i sprawdźmy. Okej, nawet się nie muszę logować. <laughs> Wątpię, że to logowanie premium. Mili gracze. No, jak ich nie ma, to rzeczywiście mogą być mili. Rynek. Nie działa. Dobra, czy ja mogę niszczyć spawna? Wierzę, że mogę. Dobra, sprawdźmy. Nie mogę. A na pewno? Na pe- o, jednak chyba mogę. Jednak chyba mogę. <laughs> Jednak chyba mogę. No dobra, no to co? Ja, moi drodzy, zbiorę sobie trochę dirta, tak? Postanowiłem, że trochę udekoruję spawna. Zresztą zobaczcie sami. Dobra, tu mogę budować, więc zrobimy sobie coś takiego. Zrobimy tutaj ścianę, żeby na pewno nikt nie wyszedł. Okej, ale tu już nie mogę budować. To jak oni to zaznaczyli niby? A tu mogę. Nie, tu nie mogę też. Kurde, tu już tu mogę budować. No dobra, ciekawie, naprawdę ciekawie. W ogóle nie wiem, czy ten serwer się zaraz nie wywali, bo on strasznie mało w ogóle ramu ma, jak na tą wersję. No nic no, chociaż tutaj spawn jest, tak? Redstone, główki, o, o, o. Kurde, jakby było tu gdzieś T N T.
Napis. Sklepu też nie ma. Czy losowe T P chociaż działa? Nie, no nie wierzę. Muszę pięćdziesiąt dolarów zapłacić za to, żeby się tepnąć w losowe kordy? A skąd mam mieć kasę? Jak sklep tu nie działa? Shop? No nie działa. O, i parkour mogę niszczyć. I powiem wam szczerze, że ten serwer w ogóle strasznie laguje przez to, że no ma strasznie mało ramu, więc ktoś tutaj oszczędzał. Patrzcie to. Teraz jest na przykład lag. Widzicie? Widzicie? Widzieliście, jak to wygląda? Jak normalnie biegniesz, to przez to, że się tak mapa renderuje, to serwer łapie laga. Ciekawe, czy wywalę ten serwer, jakby chodząc. Boże, jak te kurczaki lagują, patrzcie. Eee, <laughs> no, jest jak jest, nie? Chodź, chodź, stój! Przy trzech graczach to ten serwer by się wywalił, nie? Naprawdę. Nic, idę dalej. Moi drodzy, następny serwer. Eee, pomocy nie oczekuję niczego tutaj. Ale dobra, wejdźmy. Wow, ej! Ten serwer... A, można niszczyć. <laughs> Ale jest to box P V P. Na spawna... Okej. <laughs> Nieważne, jakby to jest normalne. Eee, no zdarza się, zdarza się najlepszym, jakby spoko, spoko, jakby <laughs> wszystko jest okej, nie ma problemu. Ja sobie tak będę spadał w nieskończoność, umierał. Taki tryb gry, Dead S M P, rozumiesz? Możesz na nim umierać i z niego wyjść. Moi drodzy, znalazłem następny serwer na Cloudly i tu jest nawet item shop, co jest? I dwóch graczy jest, dobra, wchodzę. Jest whitelista, no nie wierzę. Dobra, jest serwer, dwie osoby na Cloudly również. Jest, moi drodzy, uwaga, logowanie, jest tutaj, coś tu się dzieje, okej? Codzienna nagroda, odbierz. Ej, dobra, ten serwer już na... Okej, nie mogę, nie mogę powtarzać komendy. Jest dwóch właścicieli, no nie wierzę. Odbierz. Nie no, nie mogę, nie mogę tego, nie mogę tego normalnie wpisać, nie? Raz, dwa. O, działa! Nagroda wtorek. <gasps> Dostałem! A pomoc nie działa. Ej, jestem ciekawy, czy to jest zbugowane. Kurde, no i znowu nie mogę. Nie, dobra, to już powali mnie zaraz. Siema. Ło, ale tu są rzeczy. Spawn nie działa, ale to nie jest ważne. Po co komu spawn na serwerze? Odbierz jeszcze raz. Patrzcie to! Ty normalnie to dobrze zrobione. Mogę wejść na spawna? Powiedz, że mogę. Mogę wejść, jest to chyba box P V P ogólnie. Przynajmniej ma być to box P V P, albo nie wiem, czy to jest skończone w ogóle. Halo, jesteście? A mogę tu wszystko rozwalać. Trochę akurat głupio. Naprawię, żeby nie być złym człowiekiem. Nic, nie odpisują mi, szkoda. Chciałem z nim pogadać. Dobra, moi drodzy, udało mi się wejść jeszcze na ten serwer. Kurde, no powiem wam szczerze, że już nie za dobrze to wygląda, bo już mi się kończą serwery. I nie wiem, co to jest. Serca, edycja pierwsza, powstanie. Nie, nie wiem, co mam zrobić. O nie! Nie, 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 no powiedz, że... Nie, żart. Żartujecie sobie ze mnie, proszę, proszę, powiedzcie, że żartujecie. Ja pierdzielę, no na starcie takie coś. Czy ja na to zasłużyłem? Czy to jest tortury, to już są? Jest admin? Powiedz, że jest jakiś admin i mnie uratuje. Nie ma admina! Nie, no to są tortury, no. Ja nie wiem, co to są za serwery, kurde, ale to za mocne. Muszę iść na spawna. A, no na spawnie również nas takie rzeczy na nas czekają. To jakaś anarchia chyba. Już serca straciłem. Idź sobie. To jest porąbane. Serwery są bardzo mega... No nie wierzę. A tam to nie wiem, co jest. Kurde, co, gdzie ja trafiłem, nie? No dobra, pokazałem wam kilka serwerów, które można nazwać najgorszymi. Jednak ten serwer naprawdę przykuł moją uwagę, już po samym M O T D. Dobra, patrzcie to, Boost M C, zapraszam do survival jest... Kurde, to może ciekawe, wejdźmy. Ja pierdzielę! Ej, no sidebar. No dobra, spawn. Po prostu budowniczy potrzebują, tak? Stwórz działkę, plot, plot. No patrzcie to, no tu, tu już się coś dzieje. Item shop jest, item shop. Nie ma, jednak nie działa. No ale Wygląda już na pewno ładniej niż inne, nie? No już coś tu jest. Znaczy no tak wyglądało. Chociaż poza tym to chyba lipa i tak. Liczyłem na coś ciekawego. Gdy już powoli traciłem nadzieję, pojawił się on. Box P V P Lizak. No po prostu, Box P V P Lizak. Nie wiem, co to za I P, ale takie. Moi drodzy, powoli tracę nadzieję, że spotkam mój wymarzony serwer. I ten ma jakieś predyspozycje. Technik jest nawet na serwerze. Co tu się dzieje? Topka killi. Na tabliczkach? Przepraszam bardzo, że oni to z... Nie wiem, nie, nie pytajcie. Wow! No grubo, widzowie, siema. Może pogadamy z tym technikiem. Możecie kopać. No, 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 już coś się tu dzieje, tak? Pytanie, czy mi odpowie na cokolwiek. O, odpisał mi! Masz D C? Tak, podaj. Ja pierdzielę, dobra, dowiedzmy się o tym na serwerze coś więcej. Jednak przed tym zmieniłem oczywiście Discorda, żeby na pewno nie zostać rozpoznany. Dobra, dodałem go. Już ma wspólny, on ma CraftCube, od razu by mnie rozpoznał. Siema. Dodałem cię, Nick Frizoluszek. Mam sprawę, no dobra. Odpisał, siema. Możesz V C? Postanowiłem, że spróbuję zostać adminem na tym serwerze i przejść rekrutację. Halo? Chciałbym, jest rekrutacja może na serwerze?
No, może jest zenciak.
Co? Nie, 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 nie jestem zenciak. Coś, coś się pomyliło.
Dobra, dobra, rekrutacja może będzie.
Okej, a ja bym chciał ją przejść, to co pod cen potrzebujecie dowiedzieć o mnie?
Czy umiesz sprawdzać?
Umiem, mogę sprawdzić. Możesz włączyć cheaty i cię sprawdzę, bo mi się serwer spodobał, długo tu gram.
Dobra.
Wcale nie gram tu od trzydziestu sekund. To co, sprawdzać cię? Ale to potrzebuję jakąś rangę, żeby, wiesz, wziąć cię na sprawdzanie i tak dalej.
Proszę.
Yy, dałeś mi... O, pomocnik, dobra, sprawdź. Ja chcę ciebie sprawdzić.
Dobra.
Sprawdź. A, a jak sprawdzać?
Sprawdź dwa razy spacja.
A, no przecież wiem, nie? Dobra, sprawdzam cię. Siema, jesteś sprawdzany, podaj D C, masz trzy minuty, możesz się przyznać, ban będzie krótszy. No, dobrze napisałem?
Dobrze.
Dobra, i teraz tak, udostępnij ekran. Kurde, stresuję się normalnie. Normalnie sprawdzam technika, stary, rekrutację przechodzę. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ale masz cheaty czy nie masz? Możesz się przyznać. Przyznajesz się czy nie?
Nie, nie mam.
Dobra, okej. Yy, jesteś na Federze. Wejdź w Statistics.
Jestem.
Dobra, nie masz tutaj nic. Yy, no już widzę, że nie masz cheatów ogólnie, ale mogę cię jeszcze bardziej sprawdzić, jak chcesz.
Wiesz, że mogę ci tak pokazać Federa.
Pokaż. Ale już widzę, że nie masz. No, jesteś czysty, już to widzę po prostu. Ja już widzę, że nie masz cheatów, więc luz, nie? Normalnie bym cię sprawdzał dłużej, ale po co ten? I co, zdałem czy nie? Nie mogę ci dać czystego.
Małe.
Zdałem? Czyli mogę dostać pomoc?
A sprawdź, sprawdź czysty.
No nie, nie działa, naprawdę. Pluginy zepsułeś.
Sprawdź czysty. A ja nie mogę użyć komendy podczas sprawdzania.
No to lipę masz, nie?
Sprawdź.
Jak to nie działa, to że mi możesz dać czystego, to co mam zrobić?
Sprawdź czysty i nie.
Mam pomysł, mam pomysł. No dobra, jednak nie mam. A jak cię kiknę? Nie mogę. Nie no, nic na tym serwerze nie działa.
Działa, tylko teraz coś się zepsuło, bo tak to działało, bo już cheaterów było tak.
Ta, no teraz nie działa, no wiadomo, no. Dobra, to ten, to ja idę wspomagać graczom.
Dobra.
Nara. Kurwa, komu ja tu mam pomagać, jak tu nikt nie gra? Siema, w czym mogę pomóc? Jak macie problem, ukośnik helpop. No i git, dobra, widzowie, chyba zdałem. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, do tego odcinka, co ja mam więcej robić? Napiszcie w komentarzu, jaki serwer był najgorszy. Jedź na CraftCube'a, na Cloudly, to tyle, buziaczek, nara.